To, co kilka dni temu wydawało się być dziką plotką, dzisiaj stało się faktem. Adrian Newey odchodzi z Red Bulla. Co dalej? O tym wszystkim już za chwilę, dlatego polecam. Nie oddalajcie się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest środa, pierwszego maja, Daniel Biały, Echa Padoku. Adrian Newey odchodzi z Red Bulla. To już oficjalne dzisiejszą datę zapamiętamy z wielu powodów. Jednym z nich właśnie będzie to, że otrzymaliśmy oficjalną informację zespołu Red Bulla o rozstaniu z doświadczonym projektantem. Adrian Newey pozostanie w grupie Red Bulla do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jest wzmianka o pierwszym kwartale, ale nie będzie już pracował przy operacji wyścigowej. Z tego, co dowiedziałem się nieoficjalnie, ma już zakaz wejścia do fabryki Red Bulla. Chodzi oczywiście o ochronę informacji, o to, czego Adrian Newey nie będzie już mógł zabrać z tego projektu i przenieść ewentualnie do innego projektu, innego zespołu. Adrian Newey będzie częścią tej grupy do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale skupi się tylko i wyłącznie na finalizacji projektu samochodu wyścigowego Hypercara Red Bulla pod nazwą R B siedemnaście, samochodu, który ma być dostępny od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku jako moment odejścia jest tutaj kluczowy. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że prawnikom Neweya udało się ten rok, który Newey pozostanie jeszcze w rodzinie Red Bulla, w grupie Red Bulla, zakwalifikować jako ten czas nieświadczenia pracy dla konkurencji, to Newey będzie mógł wejść do innego projektu w momencie, kiedy te pierwsze projekty nowych samochodów na rok dwa tysiące dwudziesty szósty będą już gotowe. Będzie mógł do tych projektów dołożyć swoje pięć groszy, tylko tyle lub aż tyle. Dzisiejsze ogłoszenie jest dla mnie pewnym zaskoczeniem. A dlaczego? A dlatego, że jeszcze wczoraj wieczorem telewizja Sky Sports zrobiła specjalny materiał prosto z Miami, kiedy już będąc tam na miejscu zebrali informacje. I w tym materiale Craig Slater stwierdził, że o ile rozstanie jest tylko kwestią czasu, to potwierdzenia tego rozstania, ogłoszenia nie będzie w Miami ani przed Miami. I tu uwaga, bo nie chce tego Adrian Newey, nie chce z uwagi na dzisiejszą datę, na rocznicę śmierci Ayrtona Senny, nie chce, żeby jego personalne i kontraktowe historie przykryły ten ważny, historyczny moment, ważny i dla niego, i dla fanów motorsportu na całym świecie. Newey miał być nawet gotowy przylecieć do Miami jednym samolotem z Christianem Hornerem, choć panowie mieli nie zamienić od momentu ogłoszenia chęci odejścia z Red Bulla przez Neweya ani słowa. I Newey był gotowy pracować, tak jak w zwykły weekend wyścigowy, po to, żeby opóźnić moment publikacji tych informacji. I teraz pytanie, czy informacje Sky Sports były aż tak nietrafione, zebrane już tam na miejscu w Miami, czy też Horner celowo dał zgodę na wypuszczenie tych informacji właśnie dzisiaj. Taka pierwsza uszczypliwość w kierunku Adriana Neweya za to, że zdecydował się odejść. Wiemy też nieco więcej na temat powodów decyzji o odejściu.
Newey miał wspominać o odejściu już wcześniej, po śmierci Dietricha Mateschitza, tak jakby czując wiatr zmian, że coś się zmieni, że ten zespół zacznie się transformować, że ta próba sił Tajów i Austriaków jest gdzieś na horyzoncie, ale Horner miał go przekonać do pozostania, twierdząc, że wszystko będzie po staremu, że nic tutaj się nie zmieni. Tam na górze mogą być przetasowania, tu wszystko pozostanie tak jak jest. Szybko jednak okazało się, że nic nie będzie po staremu. No i to widzieliśmy w ostatnich latach, w ostatnich miesiącach, tą próbę sił nawet wśród tych najbardziej zaufanych, tych, którzy byli najbliżej siebie. Hornera, Marko, Adriana Neweya, rodziny Verstappenów, to wszystko się gdzieś rozsypało. Ważnym punktem decyzyjnym dla Neweya miał być wywiad udzielony przez Hornera końcem zeszłego roku. Wywiad, o którym dość obszernie Wam wspominałem. W tym wywiadzie szef zespołu Red Bulla wskazał na Pierre'a Waché jako lokomotywę tego projektu technicznego, tego zaplecza technicznego, a z Neweya zrobił takiego projektanta dochodzącego. Jak zadzwonią, to czasem wpadnie i poprzegląda papiery. Taki był wydźwięk tego wywiadu, że Adrian Newey już zajmuje się innymi projektami, tutaj tylko doradza od czasu do czasu. To miało się Neweyowi bardzo nie spodobać. No i gdzieś w tle mamy też informację, że ta próba odsuwania Neweya była celową grą Hornera, żeby trochę ten zespół urósł, jeżeli chodzi o to zaplecze techniczne w innych obszarach, czy żeby inne osoby przejęły te możliwości, ale żeby też Newey nie był tak ważnym elementem tego projektu, żeby odejście Neweya nie spowodowało, że to wszystko nagle się zawali. Z menedżerskiego punktu widzenia nie było to wcale złe. Być może Horner trafił w czułe punkty Adriana Neweya, no i dlatego to się nie spodobało. Teraz Adrian Newey będzie przeglądał papiery gdzie indziej. Dużo mówi się o Ferrari. Dzisiejsza La Gazzetta wspomina o spotkaniu Vasseura z Neweyem w Londynie. Wcześniej złapany Newey w Bolonii na lotnisku. Tam była wizyta na torze, jakieś prywatne aktywności Adriana Neweya, ale nie można wykluczyć, że gdzieś przy okazji też były jakieś rozmowy. Szef Ferrari miał opóźnić przylot do Miami, nie poleciał, tak jak wszyscy. Ma się pojawić później właśnie dlatego, że spotkał się z Neweyem, żeby z nim porozmawiać o ewentualnej współpracy w przyszłości. Ludzie, którzy znają Neweya, twierdzą, że pieniądze nie będą tutaj kluczem. Dla Neweya ważna jest rodzina. Są, bardzo ważni są ci najbliżsi. Newey ma za sobą dwa nieudane małżeństwa i powodem takich sytuacji były właśnie te długie rozłąki. Newey o tym wie. Newey już nie chce takiej sytuacji, więc albo przeniesie się do Włoch, albo pozostanie na wyspach. Ferrari też o tym wie. W poprzednich propozycjach kuszenia Adriana Neweya miała się znaleźć pozycja prywatny odrzutowiec, którym w każdej chwili będzie mógł podróżować z Maranello tam, gdzie tylko zechce. Natomiast Newey oprócz rodziny ceni sobie środowisko pracy i to środowisko pracy było tym, czym, co trzymało go w Red Bullu przez te lata. To niekorporacyjne środowisko pracy, coś, co w McLarenie bardzo go niepokoiło, czy inaczej, bardzo mu nie odpowiadało.
To dostosowanie się do rygoru narzuconego wtedy przez szefostwo McLarena. W Red Bullu miał totalny luz, totalną swobodę, totalną elastyczność i tu mu służy, to mu służyło. Chodzi też o możliwość realizacji innych projektów, realizacji się w innych seriach wyścigowych i na koniec jednostka napędowa. Newey wie z doświadczenia, chociażby z Renault, że nie da się, nie mając odpowiednich koni mechanicznych za plecami kierowcy, najlepszą kreską przezwyciężyć tego, zbudować mistrzowskiego samochodu. No i to wszystko będzie miał Ferrari, czy będzie miał możliwość realizacji się Ferrari. Pytanie tylko o to środowisko pracy, czy ono będzie mu odpowiadało, czy ta elastyczność będzie dla niego dostępna w Ferrari. Natomiast podobny pakiet może dostać również w Aston Martinie, ale Newey ma się bać tego projektu Aston Martina, bardziej Strolla i jego planów. Newey ma uważać, że Stroll chce go ściągnąć do tego zespołu tylko po to, żeby podbić wartość tego zespołu, a potem go sprzedać za bardzo duże pieniądze. To nie jest człowiek, który jest w Formule jeden, mówię o Strollu, żeby się ścigać. To jest człowiek, który przyszedł tam, żeby zrobić dobry biznes. No i tego ma obawiać się Adrian Newey, to ma go odpychać od tego projektu Aston Martina, ale tutaj nie chodzi tylko o Neweya. Ludzie znający ten sport twierdzą, że zwykle przy takiej okazji, przy takiej operacji ściąga się innych zdolnych inżynierów do swojego zespołu. W przypadku Red Bulla problem jest jeszcze większy, bo jak słyszeliśmy wielokrotnie, obecność Neweya w zespole jest zapisana również w kontrakcie Maxa Verstappena. Nie ma Neweya, może odejść również Max Verstappen. Te kontrakty, które pilnowały kluczowych osób, jest, są czymś normalnym w Red Bullu. Wielokrotnie słyszeliśmy, że również obecność Marko jest zapisana w kontrakcie Maxa Verstappena, że obecność Neweya, te kontrakty miały się kryć, czy mają się kryć wzajemnie. Teraz ten element wyciągnięty powoduje, że różne osoby na różnych stanowiskach mogą z tego zespołu odejść, bo na to im pozwala zapis w umowie. Na tego holenderskiego zwierza, mówię tu o Verstappenie, mocno zasadza się Mercedes. Brytyjskie media prześcigują się w tym, kto da więcej. Ostatnio pojawiła się oferta stu dwudziestu ośmiu bodajże milionów funtów inicjalnie dla Maxa Verstappena za to, że zdecyduje się dołączyć do zespołu Mercedesa. W Miami lub po Miami, taka jest plotka, rodzina Verstappenów ma spotkać się z najważniejszymi ludźmi koncernu Mercedesa, bo to oni, tylko oni będą mogli złożyć podpisy na czeku z tak dużą kwotą. Toto Wolff zaprzecza temu, że takie rozmowy w ogóle będą miały miejsce, ale coś musi być na rzeczy, bo Jos Verstappen ostatnio coraz częściej mówi, że o ile Maxowi jest dobrze w Red Bullu, tu i teraz muszą patrzeć poza horyzont roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. No i te zmiany w Red Bullu, ta niepewna jednostka napędowa, to jest coś, co może skłaniać do tego, żeby szukać opcji w innym zespole. Ferrari to jest, zdaje się, zamknięta opcja. Kolejnymi ciekawymi opcjami są właśnie możliwości ścigania się z Mercedesem i być może ta oferta zostanie przyjęta.
Tutaj na pewno w grę wchodzą bardzo duże pieniądze. Inaczej ma sprawa wyglądać w przypadku tego fotela w Audi, który jeszcze czeka. Andreas Seidl zareagował na ostatnie sugestie Helmuta Marko, że oferta Audi dla Sainza jest tak duża, tak lukratywna, tyle pieniędzy leży na stole, że nawet oni, nawet Red Bull nie jest w stanie przebić tej oferty. Andreas Seidl twierdzi, że przede wszystkim zależy im na kierowcy, który, który przyjdzie do tego zespołu nie po duże pieniądze, ale uwierzy w ten projekt i będzie chciał z nimi ten projekt rozwijać. Tych słownych przepychanek między Hornerem a Seidlem na pewno by nie było, gdyby nazwisko Sainza nie było na tych krótkich listach kierowców, za którymi się oglądają lub których mają na oku. Przepychanki słowne również w Alpine. Bruno Famin całą odpowiedzialność za obecne wyniki, słabe wyniki zespołu zrzuca na, przynajmniej próbuje zrzucić na Otmara Szafnauera. Ten jednak odpowiedział, wskazując, że z punktu widzenia logistyki, projektowania i produkcji tegorocznego samochodu ich obecność nie miała żadnego wpływu, bo kiedy ten proces się zaczął, ich już w tym zespole nie było. Jego już w tym zespole nie było, nie było również głównego projektanta, więc ludzie, którzy pozostali w tym projekcie, mieli pełną dowolność, żeby stworzyć ten samochód, ale co stworzyli, widzimy. Można powiedzieć, że w Alpine nie najlepiej, ale stabilnie. Nie najlepiej z punktu widzenia budżetu zespołu może być też w Haasie. Günther Steiner upomniał się o niewypłacone prowizje, a cała sprawa będzie miała swój finał w sądzie. Chodzi prawdopodobnie o umowy ze sponsorami, tymi sponsorami, których Günther Steiner przyjął, czy skłonił do tego, żeby dołączyli do tego projektu Haasa. Tam miały być jakieś prowizje, te małe kupony Günther miał z tego odcinać. To się nie zrealizowało, ale również pojawia się zarzut o to, że zespół nadal jedzie na wizerunku Günthera Steinera, nadal sprzedawane są gadżety z jego podobizną, nazwiskiem, nadal jego nazwisko widnieje na stronie internetowej i on chce to wszystko wyjaśnić, albo inaczej chce części profitów wynikających z takiej sytuacji, bo nie dał zgody po rozwiązaniu umowy na to, żeby dłużej być kojarzony, czy dłużej jego gadżety z jego podobizną były sprzedawane w zespole. Na koniec wniosek zespołu Aston Martina o ponowne rozpatrzenie kary Fernando Alonso, jaką otrzymał za kolizję z Sainzem w czasie sprintu w Chinach. Chodzi głównie o tą karę punktową. Alonso tych punktów ma już sporo. Zespół się chyba obawia o to, że może zdarzyć się coś, co wykluczy Fernando Alonso z rywalizacji, ale żeby było o czym w ogóle rozmawiać, to zespół musi dostarczyć nowy dowód, o co w ostatnich latach było bardzo trudno. Czy ta próba zakończy się powodzeniem? O tym przekonamy się w piątek. W tym dniu e, ludzie F I A mają ponownie porozmawiać z zaproszonymi stronami. No i dowiemy się o tym, czy w ogóle ta próba ponownego rozpatrzenia dojdzie do skutku.
Kończąc, Lando Norris i plaster na nosie. Mówiłem Wam, że cała sprawa zakończy się na takim śmiesznym plastrze na nosie i tak właśnie jest. Lando został złapany w Stanach na jednym z meczów ligi N B A właśnie z takim plastrem. Wygląda na to, że nic wielkiego się nie stało. Być może tego plastra nawet nie będzie, kiedy zobaczymy go w trakcie konferencji prasowej przed weekendem wyścigowym w Miami. Przed weekendem wyścigowym w Miami możecie spodziewać się również kolejnego wydania magazynu Echa Padoku. Słonecznej majówki i do zobaczenia.